Witam wszystkich. Następny projekt, pompa ciepła z klimatyzatora. Na wstępie powiem, że mój poprzedni film to nie było to u mnie, tylko to było u szwagra robione, ale ja mu tam pomagałem, podpowiadałem, co jak zrobić, także wszystko, co tam odpowiadałem, to o wszystkim wiedziałem, co tam, jak tam było zrobione i jak to się odbywało. Teraz będzie robione trochę starszego klimatyzatora on-off firmy Elektra. Klimatyzator ma 2470 W, 6700 chłodzenia i 7080 grzania. Zobaczymy, jak to się będzie sprawowało. Niedługo będzie to montowane na dniach, także jak to zostanie zamontowane, to pochwalę się albo się nie pochwalę się, jak to będzie chodziło. Skompletowałem już sobie tutaj wszystko, wymiennik. Dorobiłem sobie takie ocieplenie ze styropianu, powycinałem. Tu już są przyspawane końcóweczki. Tam zostały mi ze starego klimatyzatora. I to będzie zrobione na zasadzie, kupiłem taki bezprzewodowy sterownik do pieca, który gdzieś tam będzie znajdował się w domu, w salonie, a tą drugą część od tego sterownika zamontowałem, zrobiłem taką ala małą sterownię. Sterownię zaraz nie mogę sobie poradzić. Druga część jest zamontowana, o, słońce mocno daje. Ten przekaźnik zamontowałem w skrzynce. No niby tam pisało 16 A, ale do tego klimatyzatora może być mało. I dokupiłem stycznik 20-amperowy, który jest podłączony właśnie pod to, który będzie dawał sygnał na stycznik. Stycznik będzie załączał klimatyzator. I dodatkowo dałem taki watomierz, taki mały licznik, który będzie pokazywał, jak to w ogóle, jak to jest prądożercze, ile to pobiera prądu. Także mówię, na dniach to będzie montowane. Także jak to zrobimy, no dalej będę to robił z tym moim szwagrem, co u niego zamontowaliśmy. Także u niego to się sprawuje dobrze. No tutaj trochę na starszej jednostce, ale zobaczymy, jak to będzie w ogóle to sterowało. Ten sterownik niby tam ma co dwie dziesiąte temperatury. Ma załączanie, wyłączanie. Zobaczymy, jak będzie utrzymywał temperaturę w domu.
On chyba tam można, nie wiem, do 20 czy 30 metrów może tam być czujka oddalona od tego stycznika. Także zobaczymy, jak to będzie działało. Także jak zamontujemy to, to nagram jeszcze raz i pokażę Wam wszystko, jak to działa, jak to chodzi. Pozdrawiam wszystkich.